No, niepo, niepowetowana dla historii sztuki, dla ludzkości, dla cywilizacji zachodnioeuropejskiej. To niezwykła wiadomość, która obiegła świat, wstrząsająca. Mam nadzieję, że uda się tą katedrę odbudować. Ze względów historycznych, ale też artystycznych, ponieważ jest to budowla wczesnogotycka, należąca do grupy wielkich, wielkich katedr francuskich, wczesnogotyckich, wypełniona historią, wydarzeniami historycznymi, które tam się działy, ale również wypełniona zabytkami bardzo cennymi od średniowiecza aż po czasy współczesne. Trudno wymienić w ciągu tak krótkiego wywiadu wszystkie skarby, które gromadzi katedra. Na pewno trzeba wspomnieć o wspaniałych witrażach z dwunastego, trzynastego wieku, trzy wielkie rozety, które są w tym momencie zagrożone na skutek pożaru. Skarbiec, w którym znajduje się przewspaniała relikwia, korona cierniowa, niezwykle cenna dla wierzących. Obrazy z siedemnastego stulecia, sama architektura, malowidła, obrazy, rzeźby na przestrzeni wieków powstające, zapełniające tą katedrę jako elementy ruchomego wyposażenia. Tego nie wie jeszcze nikt, tak? Są przypuszczenia, że pożar jest związany z um, pracami remontowymi, które się toczyły i jest to wysoce prawdopodobne, ponieważ wtedy najłatwiej zapruszyć ogień i naj, naj, najłatwiej wzbudzić ten ogień. W związku z tym rzeczywiście może to być przyczyna pożaru. Ja sądzę, że tak. Patrzę optymistycznie na przyszłość naszej katedry Notre Dame w Paryżu. Największe straty poniosła więźba dachowa, ponieważ ma osiem stuleci i rzeczywiście uległa całkowitemu zniszczeniu. Natomiast najbliższe dni przyniosą informację, czy rzeczywiście wszystkie elementy ruchomego i nieruchomego wyposażenia uda się uratować i wtedy dopiero będziemy w stanie tak naprawdę odpowiedzieć na to pytanie. Ale jestem optymistką.